W wielu miejscowościach Opolszczyzny już wprowadzono dwujęzyczne nazwy. Teraz mniejszość niemiecka chce dodania niemieckiej nazwy także na kolei.
Jest, powiedziałbym, z jednej strony wyraźnym sygnałem, gdzie zamieszkujemy, no i myślę, że pewnego rodzaju także um, atrakcją turystyczną tego regionu.
Samorząd Chrząstowic chce od kolei przejąć dworzec kolejowy. Po niemiecku i polsku mają być tu bilety i rozkłady jazdy P K P. Teraz tablice są stare i tylko po polsku. Nowe mają być już w dwóch językach.
Bardziej myślimy o estetyce. Te tablice, które w chwili obecnej one szpecą.
Mieszkańcy i radni są podzieleni. Opolska Platforma za, przeciw PiS.
Ja na ich miejscu zmieniłbym również nazwy salonów urody, miejskich szaletów, wytwórni jogurtów.
Turysta, który przyjeżdża, nie zna języka polskiego, no więc niech będzie miał y, y, po niemiecku.
Dwujęzyczne tablice na dworcach można bez przeprowadzania referendum wprowadzić wszędzie tam, gdzie mniejszość stanowi co najmniej dwadzieścia procent. Takich gmin w województwie opolskim jest dwadzieścia siedem.
Teraz to wszystko. Główne wydanie wiadomości o dziewiętnastej trzydzieści. Zapraszam w imieniu Piotra Kraśki. Miłego popołudnia. Do widzenia Państwu.